Saat o kadar yalnızım ki.
Jestem taki samotny.
Ve her akşam kalbimi kıran bu boşluk.
I ta pustka, która łamie mi serce każdego wieczoru.
Büyük umutlarım ve planlarım vardı.
Miałam wielkie nadzieje i plany.
Bu sefer başarmak istedim.
Chciałam, żeby tym razem się udało. Mam tego dość.
Bundan bıktım.
Nie możemy tak żyć. Nie mam już na to siły. To musi się skończyć.
Denedik ama yine olmadı.
Próbowaliśmy, ale znowu się nie udało.
Akşam için yine film seçemedik.
Znowu nie udało się wybrać filmu na wieczór.
Twoje życie to nie turecka drama. Wybór filmu może trwać krócej niż telenowela. Zerwij z algorytmem. Czas na seans z happy endem.